Witajcie. 23 dzień naszego spotkania, a w tym 23 zadanie. Dziś nie będzie łatwo, ale myślę, że jest potrzebne tego typu zadanie. Zobacz, czy jest ktoś samotny koło ciebie. Zapytaj, czy potrzeba mu czegoś na święta. Kiedy byłam dzieckiem, to święta Bożego Narodzenia kojarzyły mi się naprawdę z takim pełnym miłości czasem. Miałam wrażenie, że ludzi to zmienia, że chcą siebie dawać innym i łatwiej im wykonywać jakieś gesty miłości. Teraz, kiedy jestem dorosła, wcale już tak łatwo w to nie wierzę i widzę coraz więcej jednak takiego zamknięcia się w sobie. Dlatego dzisiaj to zadanie. Też czasy mamy trudne, bo dużo osób w samotności poprzez pandemię tak jakoś zamknęło się w sobie. Wiele osób, myślę, że jednak popadło w jakąś depresję. Dlatego zadbajmy dzisiaj o to, aby zobaczyć, czy jest wokół Ciebie, wokół nas taka osoba, która na pewno spędzi święta sama, bo rodzina nie przyjedzie, czy jest jakiś sąsiad, współpracownik i zatroszczmy się o niego. Nie myślmy o powodach, dlaczego jest sam, że może sam sobie na to zapracował. To teraz nie jest istotne. Ważne dla nas jest to, żeby nikt w te święta nie poczuł się właśnie taki samotny, smutny. Przynieśmy sąsiadom ciasto, zróbmy zakupy, zadzwońmy z życzeniami, zróbmy cokolwiek, żeby dla innych ten czas, który być może kojarzy się z trudnym momentem, został takiego światełka, że jednak jest się z kimś ważnym i żeby było po prostu nam lepiej. Wiem, że dziś trochę nostalgicznie. Faktycznie już nastrajam się na to, co ma się wydarzyć za kilka dni i cieszę się tym. I myślę, że też to zadanie ma mieć taki oddźwięk, że miłość, która ma się urodzić, ma coś w nas zmienić i poprzez to właśnie inni mają odczuć to, że Bóg się w nas rodzi. Kochani, to wszystko dzisiaj, bo wiem, że czas jest krótki. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Działajmy, bo mamy wpływ naprawdę na wiele rzeczy. Pa, pa!